Goście Radziwiłłów to dla nas ważny program, ponieważ po pierwsze jest on pewną novum, jeżeli chodzi o samorządy wojewódzkie. Chyba jako jedyni robimy tak zwane rezydencje dla artystów. Polega on na tym, że zapraszamy w konkursie, rzecz jasna, chętnych, którzy chcieliby tutaj w Antoninie pobyć, napisać książkę.
Co prawda nie piszę, bo jestem na początkowym etapie mojej pracy, a że jestem dziennikarką i zbieram materiały do portretu o takim malarzu, grafiku, plakaciście Ryszardzie Kai i spisuję wszystkie rozmowy, bo moja praca polega na tym, że najpierw rozmawiam, a później spisuję, a dopiero później piszę. Także to obecnie robię, ale robię zawzięcie i są tutaj świetne warunki do pracy.
W ramach rezydencji postanowiłam napisać książkę, w której będą sonety poświęcone nieżyjącym kaliskim pisarzom. Celuję w tych dawnych, ale również w tych, którzy odeszli całkiem, całkiem niedawno, więc jest już sonet poświęcony Arkadiuszowi Pacholskiemu, Markowi Brymorze i oczywiście też się nie bronię przed tymi ikonami kaliskiej literatury, czyli będą sonety dedykowane Marii Dąbrowskiej, Marii Konopnickiej, Wandzie Karczewskiej i wielu, wielu innym mniej i bardziej znanym literatom.
Jestem tutaj już drugi raz, jestem weteranką i w zeszłym roku postawiłam pierwszą kropkę mojego tekstu. I tekst się nazywa Taniec na pustym moście i 9 listopada będzie premiera tej książki. A w tym roku piszę opowiadania zatytułowane Kobiety z sąsiedztwa.
Oprócz tego, że chcemy pomóc artystom, to mamy jeszcze jeden cel. Tym celem jest wypromowanie perełki południowej Wielkopolski, czyli Antonina. To jest miejsce, do którego się wraca, kiedy się je pozna. I chcielibyśmy raz otoczyć go takim nie tylko muzyczną aurą, ale też taką literacką aurą. Chcemy pokazać Wielkopolsce i może nawet szerzej, że jest Antonin, gdzie był Chopin i gdzie teraz można spokojnie tworzyć i że jest to miejsce warte tego, żeby tu przyjść i zobaczyć, i oddychać, pisać, tworzyć, słuchać muzyki.